Witaj! Jeśli podobnie jak my, jesteś fanem zabytkowej motoryzacji, uwielbiasz wycieczki na motocyklach, zloty, spotkania, a przy tym liczysz na porządną dawkę dobrego humoru, to trafiłeś idealnie. Już teraz zapraszam Cię na podróż szlakiem przygód zakręconych wariatów i ich MZ-ek. Dzień dobry widzowie. Dziś zabieramy Was do Śmigla na czwartą edycję imprezy motoryzacyjno-charytatywnej pod nazwą Moto Piknik Śmigiel 2024. Pieniążki, które zebrano jednego popołudnia, to kwota ponad 90 tysięcy złotych, a cel był szczytny – pomoc małej Hani. Liczba uczestników tego zlotu oraz ilość wszelakich pojazdów była imponująca. Atrakcji na placu targowym w Śmiglu nie brakowało. Był drift czy był latający McLaren. Organizatorem tego wydarzenia byli nasi znajomi, Team Fundacja. A o szczegółach całej akcji za kilka chwil opowie nasz znajomy, Karol. Zapraszamy.
No bo mnie najedziesz!
Za szeroki jesteś.
No.
Ej, uważaj!
To Andrzej znowu od alkoholu zaparowany?
No.
A widzisz, wczorajszy, nie?
Dobrze, że Karol nie pije.
Nie, ja nie pijący.
Pół godziny ministralne spóźnienia.
Pół godziny?
To oczywiście.
Zajeżdżać do Wojtka, Wojtek spodenka wyskoczył, ja mówię, Wojtek, my już jedziemy. A on jeszcze Kaśka, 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 żona. Łańcuch, łańcuch, musi spytać się o zgodę.
A teraz kochanką SMS-uje. No, to jest cały Wojtek. Podświeć to, Andrzej, podświeć. Puk, puk. Kto tam? Ciemność, widzę ciemność.
Pusto.
Trzeba natankować.
Oj. Puściutko, bak. Nie ma nic.
Nie ma?
Nie ma.
To musimy tankować.
No,
Złota karta musi być uruchomiona.
Albo pkaczka, bo no.
Albo pkaczka.
A jak nie, to sprzedaj motorkę i kup paliwo go.
Oj, tu Śmigiel, a nie Śmigiel LL.
A ty na tych nie?
Śmigiel. Plac targowy wpisz.
Jak bohaterów jest, bohaterów.
No i dobra.
No to będzie, wiesz, Taki...
dobra. No i elegancko. Ty to jesteś jednak nawigator pierwsza klasa. Wojtuś, Wojtuś, ale jak ty się dzisiaj będziesz czuł, jak dzisiaj wieczornej integracji nie będzie?
No, Dobrze, bardzo
I wreszcie jutro o 11 nie będzie 0,50.
<laughs> Teraz to mu trochę ubliżasz chyba, nie? No teraz trochę...
Ubliża mi, nie? Łysy p...
No, trzeba się
Andrzej?
Andrzej, bierz go, bierz go!
od tego jest weekend, żeby się trochę miśka.
Odstresowa.
Było tankowane.
Tankowane było, ale... Tak.
Oleju nalałeś?
Oleju się teraz nie leje, panowie.
A czemu się nie leje oleju?
No bo to jakaś wersja, jaka eksport. Taki jeden i ma dozownik oleju.
O!
Oryginalnie wychodziły.
A sprawdziłeś, czy olej jest?
No olej jest. No. Tu nawet na kontrolce widać, że do pełna prawie jest olej.
No wiesz, że to może to jakiś handlarz pisakiem namalował i...
No nie pisakiem, bo jak wyjeżdżałem, to dolewałem, bo było pół kontrolki i mówię, o, trzeba dolać. Trasa się zrobimy może z 350. Może zobaczymy, jak to wyjdzie. Trasa.
Ty Andrzej powiedz, bo ty tak w Kudowie nie byłeś, nie? Ty nie tęskniłeś za nami?
Tęskniłem, ale co zrobić, ka?
Wiesz jak będzie, nie?
Trzeba wybrać mniejsze zło, pamiętaj, nie?
Widzowie cię już pokochali, musisz teraz <laughs> nagrywać się cały czas.
To nie jest tak do końca, bo widzicie.
Już jedną gwiazdę internetu z kitką mamy, nie? Teraz potrzebna jest druga.
Nie, ale tu już bez grzywki chyba.
No to dla kontrastu.
Jeden z kitą, drugi łysy chyba.
No dwóch musi być, nie? Jak to było? Łoś i jeleń, tak?
Łosi leń. Tak jest.
Tak.
Cześć chłopaki.
Cześć, siema.
No tu jest youtuber, inkubator.
Ty nagrywasz, to YouTube'a właśnie oglądaliśmy specyficzny silnik z Ostrowa, chłopaki, tak, znaczy wy jesteście spod Ostrowa, nie?
Ty, mały!
Tak, tak.
Tak, to wszystko jest tam koło komina.
I właśnie ostatnio oglądaliśmy YouTube'a i mówię, zagadam, bo kurczę, kawał roboty robisz ty.
A to nagrywa się, nie? <laughs> Niech się dzieje.
Dobrze, niech się dzieje. Gdzie się wybieracie?
Tu na zloty do tego jak śmigiel
Do Śmigla jedziemy.
W Śmiglu?
jakiś. No.
A my do Wolsztyna jedziemy, tam takim parowozem się przejechać za 3 dychy na 4 godziny jazdy, także jedziemy trochę pojeździć sobie, do Wolsztyna się wybieramy.
Aha. A my jedziemy.
Szerokości, chłopaki.
Również wszystkiego dobrego.
Nawzajem, trzymaj się. Właśnie tutaj
Nie no, jedziemy tam.
nagrywasz? Weź no.
Nie, bo pięknie tu jest głos, piękny.
O, celebryta pierdolony, kurwa, nie? Ludzie już go poznają, no.
No ale tubę wszystko pierdala.
Autograf, kurwa, już by dano, już by autograf Micha Taka, słyszysz?
Chłopaki,
Ej, Micha Taka, kurwa.
jedziemy.
No i za daleko nie ujechaliśmy i Karolek zasygnalizował problem. Ale czego on dotyczył, zobaczycie w następnych odcinkach.
Andrzej. Andrzej.
Tak.
Ale ta jest dozownikiem, nie musisz bujać zbiornikiem, żeby się wymieszało.
Ja bujam się, bo mówię tak, żeby nie był inny człowiek. Jak wszyscy bujają, to co ja mam robić, go?
No nie bujaj.
Robię tak wszyscy, go. Potem powiedzą, że ci nienormalni, a ten normalny? Tak to wszyscy są nienormalni.
Tak. Ale to nie no. <laughs> <laughs> Tak może być.
No skomentuj to, Krystian, skomentuj to.
Bez komentarza. Zostawię to bez komentarza. Andrzej, bujaj.
Może lepiej. <laughs> Boję się.
Bujaj się. Jak to ci Karol kiedyś tak jeden powiedział, bez młota to nie robota.
To jest ruski klucz.
Ale mówiłem, nie wstawiaj mu na zimnym, a on na zimnym, mówię, grzeje mu. Ja mówię, Karolku, oszczędzaj na zimnym. Jak się rozgrzeje maszyna, wtedy wstaw, nie? A on mówi, Andrzejku, na zimnym musisz.
Tak. I założył cylinder od 250, to teraz patrz pokazać.
Teraz patrzę się, rano jak wyjeżdżali, my to nie mogłem go dogonić głupka, a teraz stoimy.
Słuchaj, z 8 koni zrobił 30.
No i jeden osioł.
Łańcuch nie wytrzymuje.
I wsteczny, i wsteczny.
Jeden osioł go, zapomniałem.
I osioł za kierownicą.
Wsteczny.
Nie, najgorzej jakby będziemy musieli holować. Jak będziemy musieli holować, to mi odrobi.
Jak on będzie go holować, nie?
Odrobi, odrobi.
To YouTube'a jest nasza go, nie?
Graby.
Naprawić?
Co ty, Wojtek, palce myjesz?
A co byś nagrywał go, powiedz mi, kurwa? Co byś...
Ja nie nagrywam.
Ale jakby każdy naprawił swój motor, to by...
Thatcher?
Co by nagrywał, kurwa?
No właśnie.
To musi się coś dziać, kurwa.
Jazda jest ciekawa, nie? Jazda na ETZ-cie.
<laughs> Jest najlepszą jazdą na świecie.
Ale minę zrobił! Nie rób, nie rób, nie rób!
Nie rób to, Paweł!
Co?
No bo bona!
Ale on jest mocno, cicho. No nie, bo tam ciebie to trochę rąbie w tym silniku też, to chuj wie, gdzie to rąbie, nie?
Silniku, kurwa. <laughs> Kurwa wychodzi.
Karol, najpierw ponaprawiaj ta motor,
Jak
A później
<laughs> a
on...
jeszcze, nie?
potem będziemy jeździć.
On spod koca wciągnął go.
Podkocowiec?
Pod koca jest.
Nie, ten to nie jest podkocowiec. Podkocowiec to jest tu.
Tu jest, kurwa.
Wojtuś, pokaż się widzom.
Daj no, pokaż.
Największy podkocowiec. Nawet mówisz, że można tak na niego mówić.
Ej. Pokaż ząbki do kamery. <laughs>
Wojtuś, tak trzeba pracować. Żeby pracować, a się nie ubrudzić. Wiesz, jak to się nazywa?
O, żeby się nie narobić, a trzeba zarobić. Nie wiem.
Wiesz, jak to się nazywa? Czysty pieniądz.
O!
Turn up the headphones a little bit. All right, you're crazy. Hey,
Hey, ISO. ISO. Let's get it. Whoa, whoa, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got
Co ty, Andrzej?
Czekaj no!
Co ty robisz, Andrzej?
Czekaj no, bo... Widzisz, poznajesz gościa?
No to otwórz.
Zamknęli gościa go.
Do it for the thrill. I'm on a paper route.
Ja niewinny, niewinny! Nic nie zrobiłem.
To są wszyscy niewinni.
Nic nie zrobiłem.
Tak każdy tak mówi.
Turn up the headphones a little bit. Hey. Hey. ISO. ISO. Let's get it. Whoa, whoa, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping.
Sending emojis. I'm blowing a pack of that OG. Don't be acting like you know me. And if you did, that's the old me. Winter time, rock a cold fleece. Pocket fat, that's obese. Only talking money if it's increased. She give me brain, girl, no teeth. I touch down, bust down. She busted open for a real. Stay Tommied up, tryna build it up, tryna count it up, ill figures. Don't be chillin' with no lil. No. And if I do, I be real with them. Chase a dream, that's a meal ticket. ISO gang, yeah, they still with us.
I put it in motion, they got me steady. Thoughts on my mind, it's weighing heavy. Watch how I shine, tell them I'm ready. I'm hitting my stride, let's get to the fetty. I was just sitting back watching them fold. Racks on me now, yeah, it's looking swole. I hold it down and I got my own. Keeping it grown, we back to the bone. Yeah, flying flashy, ayy, ayy. We too fancy, ayy, ayy. Can't walk past me, ayy, ayy. Right up your alley, wait, wait. I gotta play it safe, safe. Watch me isolate, lay. Watch me isolate, ayy. Watch me isolate. Whoa. Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah.
Dobra, Karolu, opowiedz nam, co to za zlot, skąd to się wzięło i jak się stałeś organizatorem?
Organizatorem to się nie stałem ja, tylko stała się Team Fundacja, jak mamy tutaj na znaczku. Również nas można znaleźć na Facebooku. Co to jest za zlot? Jest to impreza motoryzacyjno-charytatywna. Jest to już czwarta edycja w tym roku. Znajdujemy się w Śmiglu, w województwie wielkopolskim, na placu targowym. Impreza rozrosła nam się do takiej skali, że faktycznie w dniu dzisiejszym, na czwartym motopikniku, zabrakło nam miejsca na targowisku. Musieliśmy częściowo zamknąć bramy wjazdowe na określony czas. Teraz troszeczkę się już uspokoiło, wpuszczamy dalej samochody. Dzieje się, mamy występy na scenie, również różne stoiska handlowe, stoiska motocyklowe, stoisko samochodowe. Wiem, że już tutaj dostałem informację, że o 14:45, czyli faktycznie 2 godziny 45 minut, sprzedano ponad 1700 cegiełek na rzecz Hani. Na scenie również się odbywają różnego rodzaju licytacje.
Licytacje też osiągają ogromne pieniądze faktycznie.
No właśnie, a propos pieniędzy, powiedz może na co, w jakim celu jest ten cały zlot?
Impreza jest przeznaczona dla trzyletniej Hani Witomskiej z Nowego Lubosza, z powiatu kościańskiego, o lepsze jutro, pomoc rodzinie, po prostu uzyskanie jak najwięcej pieniążków na leczenie Hani. Po prostu Hania już jest, to jest trzyletnia dziewczynka. Od swoich narodzin przeszła 19 operacji. No, ale mogę powiedzieć, jak jej pokój wygląda. Jej pokój wygląda jak sala szpitalna. Pełno rurek, pełno aparatury, respiratory, różnego rodzaju urządzeń medycznych po prostu, tak?
Powiedz mi, oprócz tego motopikniku można gdzieś też wpłacać jakieś pieniążki, jest jakaś skarbonka czy na waszej fundacji?
Tak, można spłacać pieniądze bezpośrednio na Się Pomaga Hania Witomska lub Motopiknik, Śmigiel, też znajdziecie nas na Się Pomaga, też tam śmiało można wpłacać pieniądze.
I pieniążki można wpłacać cały rok, nie ma.
Cały czas można, znaczy motopiknikowa skarbonka będzie trwała jeszcze prawdopodobnie gdzieś koło tygodnia i będziemy ją zamykać, żeby podsumować całą imprezę naszą. A Hani Witomskiej na Się Pomaga zbiórka trwa non-stop do końca roku albo jeszcze dłużej będzie trwała.
Czyli cały piknik jakby zorganizowany jest charytatywny i wszystkie pieniążki są przeznaczone dla Hani.
Tutaj ze stoisk takich handlowych jak ciasto, jakieś cegiełki, licytacje, kwiatki można kupować, tutaj malowanie twarzy, to jest wszystko w 100% przeznaczone dla Hani. Tutaj wystawcy nam się powystawiali, to przekazują na Hanię po prostu z utargu procent, ale jest fajny procent dogadany z nimi, że też na pewno na tym zyskamy, tak?
No to co, mi nie pozostaje nic innego jak pogratulować, podziękować za możliwość uczestnictwa i co, widzimy się za rok.
Również dziękujemy. Oczywiście, mam taką nadzieję, że w końcu jeszcze więcej ludzi tutaj do nas dobije i w końcu ten plac całkowicie będzie trzeba powiększyć.
Ci powiem, że już dzisiaj dużo nie brakło, już tak na milimetry. Za rok przy tego typu imprezie może braknąć miejsca.
No, wszystko jest na to możliwe, bo już mamy dodatkowe pomysły na następny rok, przepraszam, nie poprzedni, tylko następny rok. Już są jakieś pomysły, tak?
To do zobaczyska za rok.
Również dzięki, pozdrawiam.
Ale ty wiesz, że to jest cholernie szalony pomysł?
Szalone, nielegalne to nasza specjalność.
Szalony i nielegalny. To nasza specjalność. I ty myślisz, że tym dźwigiem wciągniemy się tam do góry, bo oczywiście nie zrobię tego sam.
<laughs> Zrobisz to? Nie, tamtym wysięgnikiem.
Tamtym wysięgnikiem wciągniemy się do góry po to, żeby zobaczyć, jak dużo ludzi przyjechało na zlot do Śmigla.
Tak, tam jest bezpiecznie. Rzut z góry.
Myślisz, że chłopaki nam pozwolą?
O, pozwolą na pewno. Będą szczęśliwi, że mogą nas podnieść.
Ale mamy
Plan awaryjny.
Plan awaryjny, plan B. No, co złego to nie my.
Ale wysięgnik.
Ale jest wysięgnik. I za chwilę będziemy gdzieś tam, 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 jak się uda, żeby nagrać dla was wszystko z góry, co się działo na tym zlocie.
12 metrów.
A YouTube'a się nie boisz? Tamten wyżej podnosi.
Ten tak samo, nie? Te dwie ciężarówki 46 metrów do góry.
Masakra. A czyli on może jeszcze... A nie, czy już do maksa było?
Nie, nie, nie. 46 metrów do góry. My byliśmy na 12 metrze.
Nie, to ja podziękuję. 12 metrów to jest odpowiednio, żeby pokazać widzom, <laughs> jak to było wysoko.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Your old squad shitty, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money, then save up. 10, 10, 80, my save ones. Take to the top from the basement. New car, race on. Fast lane, pace on. Where the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Join number 7, C's Bordeaux. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
To co, Wojtuś? Zwijamy się.
Zwijamy się, trzeba jechać.
Wiesz, co ja zrobiłem dla widzów? Siedziałem We w tamtym wysięgniku, tam wtedy.
Kupę?
Tam.
Ale potem wychodziłeś i gacie pełne.
Ale obróć się.
<laughs> Wyczesałeś tam, nie?
Wiszą, wiszą.
Tego to nie nagrywałeś, nie?
Wszystko jest nagrane.
No.
Nagrane jest jego mina, nagrywałem jego minę.
No.
No są takie.
Gacie osrałeś, Gacie lekko osrałeś, co?
Tak, nie. Uśmiech miał na twarzy cały czas.
Ja się nie boję.
Nie boisz się.
Cały czas uśmiech.
Nie boję się. Jedyne, czego w życiu się boję, to głupie pomysły Wojtka, które się włączają po 23.
<laughs>
To już koniec dzisiejszego odcinka, lecz nie koniec przygód na dziś. Wszakże obiecuję wam, że pierwszy raz motocykl chłopaków nie dotrze do domu o własnych siłach. Także oczekujcie kolejnego odcinka. Do zobaczyska.